Siemano moi drodzy, z tej strony Kronos, witam was serdecznie. Zapraszam was na stream charytatywny 14-15 grudnia. Moi drodzy, gramy dla psychologii dziecięcej w szkołach i przedszkolach. 14 grudnia gramy w Fishing Planet, a 15 grudnia gramy w Euro Truck Simulator 2. Dla każdego coś miłego. Czekają na was konkursy, licytacje charytatywne, wspólne kolędowanie. Także atmosfera będzie jak najbardziej miła, sympatyczna, utrzymana w klimacie świątecznym. Także wbijajcie, a ja oddaję głos Bartkowi. Bartuś, zapraszam.
Cześć Paweł, cześć widzowie, a ja was zabieram na ryby, bo w Fishing Planet będziemy łapać karpie spod lodu. Ja już mam sprzęt i tym razem gram z wami. A oprócz tego przygotowaliśmy dla was ciekawostki wędkarskie i kosmiczne. Będzie konkurs i koncert karaoke, a wszystko po to, żeby zebrać jak najwięcej pieniędzy na wyposażenie gabinetów psychologicznych w szkołach i przedszkolach, w sprzęt i w akcesoria do pracy z emocjami. Na streamie widzimy się 14 i 15 grudnia, ale już dziś można licytować w naszych licytacjach. Zapraszam serdecznie i do zobaczenia.